Od dwudziestego szóstego marca w Muzeum Rybołówstwa Morskiego w Świnoujściu można oglądać wystawę zdjęć pod tytułem Jazz autorstwa Leszka Krutulskiego. Zdjęcia to efekt kilkudziesięciu lat fotografowania polskich jazzmenów.
Wystawa dotyczy jazzu, jest to czarno-biała fotografia analogowa i to było moje zainteresowanie, jak w latach dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych jeździłem i fotografowałem jazz. Jak widać, jest i Tomasz Stańko, jest Ptaszyn Wróblewski. Całą polską scenę fotograficzną miałem obfotografowaną, bo jeździłem i na jazz nad Odrą, jeździłem po różnych miejscach, gdzie mogłem ich znaleźć. Bardzo mi się podobał jazz nad Odrą, dlatego że tam było dużo miejsca, bo to było na scenie dużej, a więc mogłem się tam, mogłem sobie tam pochodzić. Fotografowałem ten jazz chyba ze dwanaście lat. I to jest strasznie starożytna wystawa i na starożytnych papierach. Także spokojnie można przyjść, zobaczyć i porozmawiać ze mną, stare, ze mną o, jak to się teraz ładnie mówi, historycznej technice. Wszystko robiłem na małym obrazku. Miałem Nikona F cztery, moją ulubioną maszynę do fotografowania. I niestety potem przyszło mi do głowy, żeby się z nią rozstać i zacząłem fotografować na wielkim formacie. I do dzisiaj się nie rozstałem z wielkim formatem i kiedyś może tutaj będę mógł też pokazać w sejfie parę swoich zdjęć z dużego formatu. Ważne jest to o tyle, że to są wtedy fotografie stykowe. Tutaj są same fotografie robione na małym obrazku. Wszyscy, którzy jazzu słuchają, to wiedzą, że zawsze jest tam za mało światła. A więc musiałem ten filmy forsować bardzo i naświetlałem na, jak wtedy na bardzo wysokiej czułości, czyli na trzy tysiące dwieście na sześć tysięcy czterysta A S.
Na zdjęciach Leszka Krutulskiego między innymi Tomasz Stańko czy Michał Urbaniak. Z kolei w środę dziewiątego kwietnia w muzeum zawitała wystawa zabytkowego sprzętu nurkowego. Wystawa historycznego sprzętu do nurkowania połączona była z wykładem dyrektora muzeum Lecha Trawickiego, który specjalizuje się w archeologii podwodnej.
Bo nurkowanie to, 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 to jest jedna sprawa, ale jeszcze ale ludzie pracowali pod ciśnieniem, budując mosty, budowano kesony i tam wtłaczano powietrze. I tam człowiek oddychał z takim powietrzem, jakie było ciśnienie na tej głębokości. Czyli oddychał dwoma, trzema, czterema atmosferami. I zauważono, że ci ludzie zaczynają chorować. Zaczynają mieć różne objawy chorobowe i, i stąd wzięła się nazwa choroba kesonowa.